Witam wszystkich w Ministerstwie Iluzji. Ostatnio udało mi się parę razy nagrać materiał w ciągu paru dni, więc i tak jest nieźle. Natomiast chciałem dzisiaj poruszyć kwestię pewnego filmiku, który prawdopodobnie przyczyni się do zbanowania tego kanału. Oczywiście, o ile będę go puszczał tutaj bezpośrednio, ale postaram się tylko zainicjować ten film, a następnie wrzucę pod filmem link, jakbyście chcieli oryginalnie go obejrzeć. Ok, zaczynamy. Najpierw wrzucę parę informacji, które mogą być dla nas ciekawe. Mianowicie pierwsza sprawa, Business Insider. Zobaczcie, służby z dostępem do skrytek i rachunków bankowych. Co będzie w nowym systemie Fiskusa? Chodzi o to, że od nowego roku dodatkowo jeszcze dostaną nowe uprawnienia służby finansowe wszelkiej maści. Nie będę to czytał jakie, bo to jest całkiem dosyć sporo w tym materiale. Natomiast będą mogli w parę minut sprawdzać, co mamy w skrytkach bankowych, na kontach. Oczywiście założenie jest takie, że ma nie być informowana odpowiednia instytucja, co konkretnie tam macie. Mają dostawać informacje, czy posiadamy skrytki, bądź gdzie posiadamy konto. Ale przypominam, że w tym całym systemie, który został opracowany dużo wcześniej, to jest po prostu niezła machina. Podobno to oczywiście przykaz przyszedł z Unii Europejskiej. No ale to się dziwnie koreluje z tym problemem finansowym wielu państw w Europie i coraz bardziej ciekawskich oczach i spojrzeniach. Tutaj wiem, że też jest opcja taka, że jacyś tam dyrektorzy z tych wyższych instytucji będą mogli mieć wgląd do tego wszystkiego. No wiecie, to się w głowie nie mieści, ale skrzyneczka na naszych głowach powoli się zaczyna zamykać. Dobra, tu chciałem jeszcze Wam dorzucić jeden artykuł, zanim dojdziemy do tego mocniejszego. Informacja w do rzeczy. Ultimatum Schulza. Niemcy zgodzą się na rozszerzenie Unii Europejskiej pod jednym warunkiem. Sugestia jest taka, że chcą zmienić, zreformować Unię Europejską, po swojemu oczywiście, to nie jest wspólna decyzja wszystkich członków oczywiście. Jedną z opcji mają być głosowania na zasadzie większości, a nie jednomyślności podczas głosowania. Troszeczkę masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Dodatkowo myślą cały czas Niemcy mają taką myśl, żeby zrobić federację Unii Europejskiej, to znaczy się, żeby państwa, no wiecie, żeby oni po prostu centralnie zarządzać wszystkimi państwami bez jakichś tam zgrzytów, jęków i tak dalej, które strasznie nie pasują gospodarce niemieckiej, nie? Dobra, to tylko wspomniałem, kto będzie chciał oczywiście sobie informacje jeszcze dogrzebie. Teraz przechodzimy do mięcha. Słuchajcie, nie wiem, czy słyszeliście odnośnie iglicy 19 i tak dalej. Znaczy, na pewno słyszeliście wiele materiałów na ten temat. Aha, tu jeszcze się Trudeau włączy. Dobra, to jeszcze wam to pokażę. Patrz, pamiętacie tego gościa z Kanady? Co jechał po tych konwojentach, znaczy kierowcach tirów, blokował ludziom środki, którzy się sprzeciwiali szczepieniom i tak dalej. Jęczał wtedy, że wszystkich przeciw, trzeba zamknąć, trzeba obarczyć finansowo, wyłapywali ludzi, namierzali, karali. Teraz patrzcie jego wypowiedź mędy jednej za przeproszeniem.
Wszyscy w Chinach powinni mieć możliwość protestowania. Będziemy nadal zapewniać, że Chiny wiedzą, że będziemy opowiadać się za prawami człowieka i ludźmi, którzy wyrażają siebie. Zobaczcie, jaką perfidią napierdala za przeproszeniem od tych politykierów wszelkiej maści. Ludzi z wyższych półek, którzy się mają za lepszych od całej reszty. Z jednej strony robią to, z drugiej strony robią to. Ja wam mówiłem, że tam reporterzy powołali się na to, że Biden naciskał go, żeby to zrobić, ale to są ludzie mędy, nie mają własnego charakteru, żadnego etosu pracy, moralności, etyki, jak zwał, tak zwał. Nie mają. Oni są tylko po to, żeby odszczekać pewne zasady, które dostają od góry i pieprzą ludzi. To jest dla nich nieistotne. Wiedzą, że i tak będą wybrani, i tak będą na tym piedestale przytrzymywani przez ten cały układ, jaki z nimi idzie. Z masakra, nie? Zmienność. Z jednej strony jedzie swój naród, wprowadza jakieś bzdury, obostrzenia, ciska ludzi, a z drugiej strony poklepuje Chińczyków i mówi coś o protestowaniu, o wolności. No po prostu to jest... Ten świat naprawdę jest tak poskładany w tej chwili, że średniowieczne było o tyle lepsze, że ludzie gówno wiedzieli, żyli sobie we własnych wioskach i tyle go ich obchodziła globalna informacja. A w tej chwili dużo wiemy i to nas najbardziej może boleć, bo nic nie możemy z tym zrobić. Okej, dobra. I teraz przechodzimy do mięska, tak jak już mówiłem. To jest rozmowa z panią premier z Danii. Zobaczcie, gościu leci za nim i on wypytuje, no co pani chce powiedzieć, znaczy co pani powie na temat
Jeg stiller også op til folketingsvalget.
informacji na temat ofiar śmiertelnych tych dziabania, nie? 83 tysięcy ponadmiarowych zgonów i tak dalej. Ona tam na początku jest chętna do rozmowy,
Hvad med de mere end 150.000 mennesker, der blev skadet af de
ale później odwraca się napięcie, ochroniarz się tam gościem zajmuje i ma to głęboko w dupie, że coś tam, że coś tam on do niej mówi.
Okay med en
To są właśnie mędy. To są ludzie o zerowym etosie, nic kompletnie. Politycy to są naprawdę, to jest ja nie wiem skąd bierze się kasta tych ludzi, skąd, z jakiego oni się środowiska wyciągają, czy oni są tworzeni, uplastyczniani, ale są po prostu bandą takich, no nie wiem, no, to jest chore. Naprawdę nie można być dobrym człowiekiem, czy to trzeba być, nie wiem, kurczę, dobra, nie unoszę się znowu, bo wiecie o co chodzi. Przechodzimy do mięcha, ale to jest właśnie, to jest rozkręcenia tego tematu mięsnego, że tak powiem. Dlaczego? Patrzcie tutaj. Zmarli lekarze nie kłamią. Lekarze opowiadający się za dziabaniem, wiecie dlaczego używam tego słowa, na dziewiętnastkę umierają z powodu zawału serca czy zakrzepicy. To jest artykuł wypisujący ktoś, znaczy opisujący amerykańskich medyków. Zobaczcie, 96% lekarzy się zaszczepiło w Stanach przeciwko tego, nie wiem iloma dawkami, nie będę tego poruszał, natomiast są podane nazwiska lekarzy, którzy już z wielu, z wielu powodów, znaczy z tego powodu być może nie żyją. Każdy sobie może zweryfikować, sprawdzić.
Przypadek. Ale ostatnimi, zauważcie, bardzo dużo jest przypadków, co włączy się internet, przejrzy jakąś stronę, dowiadujecie się, że jakaś reporterka, jakiś dziennikarz, jakiś pracownik urzędowy, jakiś, no bardzo dużo osób umiera. Ja wiem, że naturalną kolejnością rzeczy jest, że ludzie umierają, ale ludzie umierają młodzi. Nagle. Nie po zdiagnozowaniu nowotworu, czy nie wiem, przechodząc ciężką grypę. Nagle gościu staje, idzie, pach, leży. I nie wiadomo czemu. I teraz przechodzimy do meritum. Słuchajcie, o tym filmie jest głośno na sieci, z YouTube'a jest systematycznie usuwany, na Twitterze go udostępniłem, jakbyście chcieli zobaczyć Ministerstwo Iluzji, jest tam link bezpośredni, tu jest z lektorem, ale można sobie poszukać też z napisami, żeby uwiarygodnić to, co lektor tłumaczy. Natomiast ja link podrzucę pod filmem, nie będę go uruchamiał. Od razu mówię, jeżeli chcecie obejrzeć ten film, to tylko dla ludzi o mocnych nerwach, gdyż jest tam troszeczkę krwi i tak dalej, i tak dalej. Ale wiedza, jeżeli tu jest zawarta, jeżeli to nie jest jakiś taki, wiecie, no dobry materiał do filmu grozy, a możemy gdzieś tam domniemać, że jest tutaj na pewno trochę prawdy, a być może dużo więcej niż trochę, to już kwestia waszej interpretacji, na podstawie waszej wiedzy i weryfikacji pewnych informacji na internetach, to wam powiem grubo, grubo, bo ja sobie tego nie wyobrażam, że ludzie, którzy się dziabnęli, obejrzą to i naprawdę mogą dostać kopniaka w gębę, że tak powiem. Takiego chlastacza budzącego. Tylko że osoby, które i tak prawdopodobnie wchodzą na mój kanał, to albo dlatego, żeby patrzeć, posłuchać sobie jakiegoś błazna, który pierniczy 3 po 3, albo tacy, którzy znają temat, więc ich to już nie będzie ruszać. Natomiast takie filmy dla otrzeźwienia powinny być udostępniane w różnych mediach, a weryfikować sobie te informacje to każdy może po swojemu mniej więcej. No wiadomo, nie jesteśmy medykami. W dzisiejszych czasach praktycznie każdą informację można przekłamać, każdy film można zmontować, więcej można wygenerować postać, która odgrywa jakąś rolę, znaczy mówi coś publicznie, znaczy publicznie, no medialnie w tym momencie w internecie, a może być to w pełni fikcyjna osoba. Takie są możliwości technologiczne. Natomiast zakładając, że ten film ma choćby promil prawdy, to ja delikatnie to ujmę, bo dużo grubsze słowa mi się pojawiają, to mamy przejebane, że tak powiem. Okej, zapraszam do tego filmu, mówię, dla ludzi o mocnych nerwach i dla takich, którzy nie boją się oglądać horrorów. Ok? Link będzie pod filmem, jeżeli nie, to zobaczcie Rumble, zmarł nagle, tam macie wiele tych filmów z lektorem, bez lektora, z napisami. Warto sobie zobaczyć. To jest w pewnym sensie te informacje, które osoby zainteresowane zapewne już sobie gdzieś tam uzbierały. Natomiast Ja mam wrażenie, że efekty wiele osób dopiero poczuje za pół roku, rok. Ja już o tym kiedyś mówiłem, dawno, dawno temu, że nie wiem, czy to akurat tu nagrywałem, że efekty będą dopiero widoczne po jakimś czasie, ale wtedy ludzie nie będą to utożsamiać z tym konkretnie. I to jest właśnie przerąbane. Dobra, zapraszam do oglądania. Ale jeszcze raz powtarzam, po raz trzeci czy czwarty, tylko dla ludzi o mocnych nerwach, ok? Bo tam są, wiecie, no takie różne rzeczy pokazane. Natomiast jeżeli nie chcecie oglądać, posłuchajcie. Wyłączcie obraz, nie oglądajcie, słuchajcie, o czym mówią. Masakra, masakra. I ja zdaję sobie sprawę, dlaczego ten film może być niedopuszczany do YouTube'a, między innymi. Wiadomo, z jakiego przyczyny, oni tam wiele rzeczy przycinają. Zobaczymy, jak ten film długo się utrzyma na internecie. No wiele autorów, którzy mają tam już dużą oglądalność i tak dalej, i tak dalej, nie wrzuca żadnej informacji na ten temat z racji tego, że boi się o utratę tego wszystkiego. Ja sobie mogę pozwolić, gdyż jak sami widzicie, tam nie ma tam specjalnie dużo wyświetleń. W najgorszym wypadku hulaj dusza, jak to mówię, piekła nie ma. Ach, powodzenia, na razie.